Siema, z tej strony Michaleqpl, to jest kolejny odcinek na moim kanale. Oczywiście gramy Luksemburgiem. No i co? Tutaj w ogóle też coś, co zauważyłem, że tutaj powstało Królestwo Czech i Kraków. Najprawdopodobniej po prostu Turcja miała rebelię. No i właśnie powstały tutaj dwa nowe państwa. I właśnie tak, w dzisiejszym odcinku chciałbym może tutaj Włochy przyjąć, bo jak widzicie, oni mają tutaj kilka jakby prowincji w moich prowincjach, co mi się tak średnio podoba. Oprócz tego właśnie tutaj chcę tak tutaj właśnie zrobić taki fajny kształt mojego państwa, bo tutaj jak widzicie są jakieś tutaj państwa, które się wcięły jakoś tak i to mi się tak średnio podoba. A ja nie wiem, czemu właśnie zawsze zwracam uwagę na kształt państwa, nie wiem, tak jakoś mam. Ale dobra, przygotuję jakąś armię i zaraz lecimy z wojną. Patrzę sobie i patrzę i widzę, że Rosja zaczęła podbijać Indię, co jest właśnie ciekawe. Tutaj też nie ma jakoś dużo jednostek, ale ważne jest to, że Rosja, uwaga, jest skupiona na jakiejś tam wojnie innej. Widzimy, że tutaj 11 tysięcy wojska, tutaj to są naprawdę małe wojska. I jakby tak tutaj się wkraść jakoś do Rosji, na przykład gdzieś tędy, to można by było zebrać sporo terenów, ale nie wiem, czy to nie jest zbyt szalony plan, dlatego może go sobie zostawię na później. Chociaż też się zastanawiam, czy właśnie jakbym tego nie zrobił teraz, to czy później nie będzie już właśnie za późno, bo Rosja na przykład pokona Indię i będzie się rozrastała jeszcze bardziej. Ale to już sobie pomyślę. A tymczasem jestem już gotowy tutaj na pokonanie Czarnej Góry. Oczywiście to nie będzie trudne. Mamy sporo jednostek, przynajmniej jak na ich państwo. I proszę bardzo, tutaj oni próbują cokolwiek zrobić, a my się wbijamy i przejmujemy to jedną prowincję. Więc okej, mamy tutaj znowu jakieś prowincje tutaj do asymilacji. Więc spoko. Te 17 tysięcy gdzieś teraz wyślemy. Okej, podjąłem decyzję, spróbujemy pokonać Rosję. Jak widzicie, mamy tutaj przygotowane 52 tysiące wojska i tutaj z tej strony drugiej no prawie 19 tysięcy, więc w sumie mamy 70 tysięcy wojska. I teraz najważniejsza rzecz, którą zrobimy, to przed tym wszystkim zapiszemy sobie grę. Ponieważ jak się nie uda, to będę mógł chociaż jeszcze wrócić, a przynajmniej tak mi się wydaje. Więc pyk, zapisałem. Okej, zapisana gierka. I teraz spróbujemy właśnie pokonać Rosję, ponieważ no dla mnie to jest najlepszy moment, póki tutaj Indie cokolwiek robi. Jak sami widzicie, Rosja miała tutaj już dużo jednostek, straciła dosyć dużo.
I pewnie też nie ma za dużo pieniędzy, przynajmniej tak mi się wydaje, mam taką nadzieję, bo jak ma, to będzie ciężko. Ale uwaga też, żeby nie było za trudno, sobie weźmiemy oczywiście tutaj przez handel pomoc. Więc co, wypowiedz wojnę, tutaj Finlandia, za złoto tak troszeczkę, nie aż tak dużo, tak o 4000, żeby cokolwiek było. Tak samo sobie z Turcją zrobimy, ponieważ Turcja to są nasi dobrzy kumple, więc bierzemy sobie wypowiedz wojnę Rosji, oczywiście nie za prowincję, tylko za złoto. Za 100 może być. Oprócz tego, kto by mógł jeszcze im wypowiedzieć wojnę? W sumie Rosja ma teraz... O, jeszcze Korea Północna, jak sami widzicie, pomyślała i robi to samo co ja, czyli właśnie atakuje Rosję, póki tutaj nie ma żadnych jednostek, chociaż z tego co widzę już ma sporo. Ciekawa sprawa, ciekawa. Ale dobra, spróbujmy to zrobić, więc co? Dyplomacja, wypowiedz wojnę Rosji. Weź, wyjmij tego sojusznika. To jest tak naprawdę wojna o śmierć i życie. Więc dobra, wbijamy się tutaj jeszcze. Zobaczymy, jak to nam pójdzie. Może być trudno, ale zobaczymy. Ok, mamy 2000 wojska w tamtym miejscu. Tutaj jak na razie nic chyba nie ma. Zaraz się przekonamy do końca. Dobra, w ten sposób. A tutaj sobie na razie pójdziemy tędy. Dobra, ja tutaj trochę już sobie pogram i zaraz się znowu widzimy, jakby już podczas tej bitwy. Okej, moi drodzy, jak sami widzicie, w tej chwili no trochę zabrałem Rosji terenów, no przynajmniej na chwilę obecną. W tej chwili zauważyłem, że tylko tutaj z góry mają kilka tysięcy wojsk, którymi tutaj właśnie zaczęli przyjmować trochę terenów. I tutaj już właśnie zaraz sobie więcej jednostek dam w to miejsce, żeby się bronić. Tutaj na razie idzie bez żadnych problemów. Tak samo tutaj było chyba tylko raz w jednym miejscu jednostki, to chyba 1000. No więc zaraz sobie przyjmiemy tutaj jeszcze tereny Iranu. I oprócz tego nam oczywiście zostanie tylko ta główna część. Też Indie trochę się podbudowały, można powiedzieć, ponieważ no trochę tutaj urosły. Było wiele mniejsze wcześniej, a tutaj trochę zaczęły też cokolwiek robić w tej wojnie. Więc dobra, też tutaj po drodze miałem wojnę z Syrią chyba, albo z Irakiem. Nie, z Irakiem, bo tutaj jest Syria. No i właśnie wygrałem ją, bo mieli tylko 3 prowincje. I co? Lecimy dalej sobie oczywiście z wojną z Rosją. Okej, Rosja zaczęła mieć tutaj jakiekolwiek jednostki, co jest dosyć słabe, przynajmniej dla mnie, ponieważ tam na przykład się już nie przebije bez jakiegoś wsparcia.
I teraz właśnie pytanie, co zrobić, bo tutaj mają już kilka tysięcy jednostek nawet, więc dalej się na pewno nie przebije. I chyba jedyne, co mi zostało, to spróbować podpisać oczywiście pokój z nimi. Chociaż z drugiej strony mogę jeszcze trochę powalczyć, bo tutaj jak widzicie właśnie mogę jeszcze zdobyć trochę terenów, bo w tym miejscu w ogóle się nie bronią. Dzięki czemu właśnie zdobywam dalej trochę terenów. Tutaj już udało się jakoś tą sytuację uspokoić, ale mamy cały czas dużo jednostek. Więc próbuję tam jakoś się przebić, może się uda. Jak nie, to nie. I oczywiście jest jakaś tam szansa mała, aczkolwiek jakaś tam jest. Okej, teraz to co widzicie, to jest pół godziny później od ostatniego cięcia. I tak, przyjąłem większość tutaj Syberii tak naprawdę. Oprócz tego tutaj sporo przejąłem, już tutaj sobie wszystko też tereny przejąłem i już przez tutaj Afganistan sobie przechodzę. I tak naprawdę już tutaj dół mam opanowany, ale za to tutaj u góry nie, właśnie walili mi się z jednostkami, przez co muszę tutaj właśnie poprawić swoją sytuację, tutaj jeszcze. I oprócz tego tutaj Indie, już trochę im tam czasem daję pieniądze, żeby mieli na jednostki. Jak widzicie, zrobili sobie dość duży pobór, mają 45 tysięcy teraz jednostek w tej jednej prowincji. I najprawdopodobniej będą teraz tutaj atakować Niemców. Ja tutaj właśnie sobie przejmuję jak najwięcej prowincji i zobaczymy, jak to wyjdzie. Póki co jest 68%, więc ja tutaj przejmuję wszystko dalej i zaraz się widzimy znowu. Dobra, to co teraz widzicie, to tak, to jest prawdziwe. Udało się praktycznie podbić całą Rosję. To jeszcze większość ja ją podbiłem, jak sami widzicie. Zostaje tylko tutaj kawałek tutaj, o, i jeszcze tutaj te dwa małe kawałki. Oprócz tego mam jeszcze wojnę z Irlandią. Ona cały czas mi tutaj wchodzi w to jedną prowincję. Ale ja jakoś się tym nie przejmuję, ponieważ jestem w ogóle teraz pierwszy na świecie. Razem z Indiami, znaczy Indie są drugie i mam przewagę ponad 100, bo 110. Ale jak sami widzicie, no ta wojna naprawdę długo trwa, ponieważ ten odcinek już trwa godzinę. A to, że jest taki krótki, to przez to, że tak się tutaj skupiłem na montowaniu oczywiście, bo dla mnie lepsze są krótsze odcinki. Nie wiem, może wolicie dłuższe, możecie pisać w komentarzach. A ja tutaj już kończę zaraz tą wojnę, więc się widzimy już na końcu. Okej, udało się nam. Tycha już ostatnia prowincja, z tego co się nie mylę. I uwaga, mamy 100% z Rosją. No, ten odcinek nagrywam godzinę już ponad, sporo ponad godzinę. No i udało się, no, taka wielka wojna dosłownie. Ale no, chyba się opłacało. Zaraz zobaczymy zresztą, jak to będzie wyglądało. Oczywiście w rozmowach pokojowych, ile będziemy mogli wziąć. I w tej chwili Indie w ogóle mają trochę więcej od nas w wyniku, ale podejrzewam, że jak już podpiszemy rozejm i asymiluję swoje prowincje, będę wtedy już najlepszym państwem na świecie. Więc co, rozmowy pokojowe oczywiście. Mamy 508 punktów. Już mamy ponad połowę Rosji, można powiedzieć. A przynajmniej tego, co mogłem zrobić. I uwaga, tutaj mi pokazuje, że sobie wziął te prowincje. No tutaj oczywiście wszystkie to ja chcę wziąć. Tylko tutaj nie, to jest jakieś państwo, więc dobra, tutaj dobrze mi dało prowincje. Ale nie wiem, po co mi te tutaj na przykład, bo zamiast ich mógłbym sobie tutaj jakoś to zrobić lepiej. Tutaj, co my tutaj mamy? Tutaj jakieś fajne prowincje? Nie, nie są fajne, więc sobie je wywalimy. Okej, to tutaj mamy te najlepsze, co nas najbardziej interesują chyba. Więc sobie to weźmiemy jeszcze. Możemy wziąć bez tego, tego i tego. Mniej więcej coś takiego niech będzie. Czy tutaj się opłaca? Nie, tutaj są same jednogwiazdkowe, więc raczej korzyści z nich nie będzie. Za to może coś stąd, bo tutaj też mogę wziąć trochę. A szczególnie chciałbym może właśnie coś tutaj z tych okolic, żeby mieć tutaj jakieś, tak jakby to powiedzieć, kolonie oczywiście w Azji. W ten sposób jak teraz jest całkiem spoko. I co? Aha, ja tutaj dostałem jeszcze te tereny, bo zamiast tych czterech prowincji ja bym sobie wolał tutaj wziąć jakieś dwie. Na przykład o te dwie. No i dobra. Mi to wygląda na całkiem dobre. No w sumie zyskałem tutaj sporo właśnie. Tutaj jeszcze dostałem i tutaj. Co prawda, no Rosja jest o wiele większa, ale ja wziąłem te najbardziej oczywiście takie najbardziej opłacalne prowincje, dzięki którym będę miał oczywiście większe zyski, czyli to, co jest tak naprawdę najważniejsze. Ja bym sobie tutaj jakoś jeszcze inaczej to zrobił, na przykład w ten sposób, ok.
No i tak naprawdę Rosja będzie dalej chyba największa. Naprawdę nie będzie miała najwięcej prowincji, ale to jakbyśmy tak spojrzeli od góry z mapy, to może być dalej największa, ale będzie miała takie prowincje no słabe, no. Tutaj może kilka będzie miała całkiem dobrych. O, tutaj na przykład ma kilka, ale to też czekaj, nie są aż tak dobre. No i dobra, co? Bierzemy oczywiście wyślij żądania, tak i uwaga, proszę bardzo, udało się. Rosja pokonana. Co prawda dalej jest duża i my jesteśmy w ten sposób drudzy. No, Indie trochę nas wyprzedziły, bo o ponad 100, 121 punktów. No więc nie wiem czemu tak w sumie, ale spoko mi pasuje. Tutaj moje jednostki są 15 tysięcy, coś tam mam. No i co teraz będzie trzeba asymilować te wszystkie prowincje. Ale to sobie zrobię oczywiście w kolejnym odcinku. Więc co, ja się z wami już żegnam. Do zobaczenia. Więc ja się z wami już żegnam. Więc do zobaczenia, do następnego odcinka i cześć.